Czasami pompa ciepła musi być zainstalowana na ściance. To jest hydrobox, jak widać, z elementami instalacji, ale po tej stronie jest jednostka zewnętrzna.
A no. A nie pan teraz.
Natomiast drugi moduł to jest moduł hydrauliczny.
Hydrauliczny.
Mamy grzejnik, mamy podłogówkę, ścienne ogrzewanie, podłogówka na ścianie, mamy wysoką grupę, mamy niską grupę i to wszystko będzie działało. A po co to przygotowujemy?
Dla Toshiby. Na targi.
Jakie targi?
Chwak.
HVAC.
Chwac.
HVAC.
Chwac. Wy.
I tam będziemy z tą ścianką działającą pompą ciepła. Zapraszamy na stoisko Toshiby.